Mam przyjemność otwierać po raz piąty tę jakże miłą uroczystość. Uroczystość z udziałem tak naprawdę przyjaciół i to tych najważniejszych dla nas laureatów nominowanych do Zielonych Czeków, ale i przedstawicieli instytucji zajmujących się ochroną środowiska szeroko rozumianą, wszystkich przyjaciół, wszystkich ludzi o zielonych sercach, bo tych właśnie ludzi nagradzamy zielonymi czekami. Ta jubileuszowa uroczystość wzięła swój początek od nagród, które zresztą tak jak Zielone Czeki nadal są wręczane z okazji Dnia Ziemi. Dzisiaj mamy taką szczególną sytuację, że te daty nam się zbiegają. Na początku te nagrody były przyznawane zarówno instytucjom, jak i pojedynczym osobom, żeby nie mówić o osobach fizycznych, bo to tak urzędniczo brzmi, ale z czasem przyjęły nazwę Zielonych Czeków i zostały zaadresowane wyłącznie właśnie do pojedynczych osób. W myśl takiej pozytywistycznej zasady, że należy doceniać, i to nie tylko dobrym słowem, ale także w wymiarze materialnym, to, co ludzie sami z siebie ponad swoimi obowiązkami robią dla swojego otoczenia. I to nie tylko dobrym słowem, tak jak powiedziałam, bo należy tych ludzi wokół siebie po pierwsze widzieć, a po drugie hołubić. W okresie około 20-letniej historii przyznawania Zielonych Czeków mieliśmy przyjemność, zaszczyt nagradzania rozmaitych osób, które w rozmaity sposób swą aktywność przejawiały na rzecz najbliższego otoczenia, bo przecież to środowisko, które staramy się dbać, to nasze najbliższe otoczenie, ale także ludzie wokół nas. I wśród laureatów w historii byli młodzi ludzie, którzy zgłaszali swoje świetne, nowatorskie pomysły, jak chronić klimat, oszczędzając energię. To byli ludzie doświadczeni wiekiem i spojrzeniem na otoczenie z taką pieczołowitością pochylający się nad przyrodą. To byli przedsiębiorcy, którzy wprowadzali, łączyli ekologię z ekonomią, tworząc inwestycje, które nie tylko są przyjazne dla środowiska, ale i przyjazne dla rozwoju gospodarczego.
To też, a przede wszystkim byli naukowcy, uczeni, którzy w taki konkretny sposób wpisują się poprzez badania w to, że żyje nam się wokół lepiej, możemy z ich talentów, z ich wiedzy i potencjału intelektualnego korzystać. Zawsze staraliśmy się wyróżniać te osoby, których działanie ma wymierny oddźwięk w najbliższym otoczeniu. Stąd też idea zgłaszania do tego konkursu Zielonych Czeków, kiedy nie musimy wybierać i wyszukiwać. Ta pierwsza, że tak powiem, preselekcja, jeśli tak niezbyt ładnie się można wyrazić, zaczyna się od właśnie takiej rekomendacji w otoczeniu. Od pewnego czasu te rekomendacje formułują instytucje ochrony środowiska, organizacje pozarządowe, organizacje publiczne, już w jakiś sposób autoryzując tę kandydaturę. A kapituła złożona z znaczących, opiniotwórczych osób dla tej dziedziny życia ma już jakby ułatwione zadanie, ale też tym trudniejsze, bo przychodzi jej wybierać spośród znakomitości mających właśnie rekomendacje od znakomitych instytucji. Ta uroczystość jest dla nas ważna także z innego powodu, bo jak już wspomniał pan redaktor, rozpoczyna obchody jubileuszu dwudziestolecia istnienia wojewódzkich funduszy ochrony środowiska w kraju, które wspólnie z 5 lat wcześniej powstałym Narodowym Funduszem tworzą wspólny system i we współpracy z Bankiem Ochrony Środowiska system finansowania ochrony środowiska w Polsce, unikalny na skalę i nie tylko europejską, nowoczesny sposób wspierania nie tylko inwestycji ekologicznych, ale także podnoszenia świadomości ekologicznej w społeczeństwie. Dzisiaj staramy się docenić pojedyncze osoby, które działają na rzecz ekologii i to będzie ten pierwszy etap tych naszych obchodów. W ciągu całego roku będziemy chcieli pokazać, jak działają organizacje ekologiczne w naszym regionie, jak współpracują ze społeczeństwem i z innymi aktorami życia publicznego. A na zakończenie tych spotkań będziemy chcieli spotkać się z naszymi beneficjentami na takiej gali beneficie, żeby pokazać też, co ci nasi beneficjenci w ciągu tych 20 lat zrobili dla środowiska regionu.